Czy wiesz, że możesz naładować telefon na kilka sposobów? Aby szybko naładować telefon, skorzystaj z oryginalnej ładowarki Nokia. Po prostu podłącz kabel ładowarki do portu U S B w telefonie. Pamiętaj, że w przypadku baterii całkowicie rozładowanej może upłynąć do dwudziestu minut, zanim na wyświetlaczu pojawi się wskaźnik ładowania. Aby maksymalnie wydłużyć czas eksploatacji baterii, przed odłączeniem ładowarki upewnij się, że bateria jest w pełni naładowana. Czy wiesz, że możesz naładować telefon korzystając z dowolnego urządzenia wyposażonego w port U S B? Pamiętaj, że być może najpierw trzeba będzie włączyć urządzenie źródłowe. Jeżeli ładowarka ma za małą moc, zostanie wyświetlone powiadomienie.